Байрактар. Байрактар.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Wydanie specjalne programu Jedziemy. Wydania specjalne na antenie T V P Info dwadzieścia cztery godziny na dobę. T V P Info i nie tylko T V P Info. Witam serdecznie również naszych komentatorów. Krzysztof Świątek, dzień dobry, witam. Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska, witam.
Dzień dobry.
Jarosław Jakimowicz, dzień dobry, witam Was serdecznie.
Witam. Jeżeli by doszło do, do wybuchu reaktora, to skażenie może być dziesięciokrotnie większe niż w Czernobylu. Czyli tam jest, rozumiem, ze strony tego zbrodniczego systemu Putina jest gotowość, żeby do tego stopnia terroryzować teraz państwa NATO i w ogóle świat zachodni, żeby nawet wywołać katastrofę większą niż
Ale zobacz, Krzysztof, to, to ja od razu o to, o to spytam. Zobacz, mamy do czynienia i wszyscy o tym mówią, mówili o tym przedstawiciele również b, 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 państw Zachodu, że to, co przygotowuje Władimir Putin, jest w skali porównywalne tylko i wyłącznie do tego, co działo się w czasie drugiej wojny światowej czy przed drugą wojną światową w Europie. Różnica jest taka, że dziś ten reżim posiada broń nuklearną, no bo tam szpiedzy rosyjscy czy też zachodni zdrajcy wykradli te tajemnice, przekazali Stalinowi. Stalin stworzył własną broń nuklearną. Dzisiaj reżim odwołujący się do Stalina ją posiada. Ale to przecież oznacza, że skala zagrożeń jest większa, a nie mniejsza niż w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. I jeśli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Zachód wytaczał dziwną wojnę po tym, jak zaatakowana została Polska, no to mam wrażenie, że w pewnym sensie mamy do czynienia z dziwną wojną również w tej chwili. Oczywiście Zachód nie wytacza wojny, wręcz twierdzi, że nie będzie walczył bezpośrednio z reżimem Władimira Putina, bo oznaczałoby to wojnę światową, ale przecież my widzimy, że ten plan jest planem idącym dużo dalej, dużo szerzej niż tylko i wyłącznie w stronę, no nie wiem, zachodniej Ukrainy na przykład. No to są rzeczy, które już choćby z tych spraw, o których powiedziałeś, wynikają zagrożenia dużo szersze, dużo większe, idące dużo dalej, w tym również zagrożenia dla nas.
Zagrożenia są, są dużo większe, zgadzam się z, z, tą, z tą tezą, bo faktycznie i arsenał nuklearny, i arsenał wojskowy, i także ta gotowość, jak widać, do terroryzowania opinii światowej jest, jest większa. Zagrożenia są, są oczywiście większe. Można powiedzieć, że ten konflikt pomiędzy NATO a barbarzyńską Rosją pokagiebowską w tej chwili odbywa się na terenie Ukrainy. Można powiedzieć, że no nie odbywa się jeszcze i daj Boże, żeby się nigdy nie odbył z, z udziałem wojsk na przykład amerykańskich, bo rzeczywiście to by oznaczało konflikt światowy.